Cześć! Otrzymujesz to nagranie dlatego, że nasz zespół poszukuje współpracowników i mam przyjemność przedstawić Ci cały nasz zespół SpringNet, dlatego opowiem Ci, kim jestem ja, na czym polega współpraca z nami, jakie są wypłaty, jakie korzyści czekają na Ciebie w ciągu najbliższych dziewięciu do dwunastu tygodni, a także pół roku. Opowiem Ci, jakie cechy są pożądane tutaj z nami działać i rozwijać się w projekcie, także o korzyściach pozafinansowych. Również jak możesz do nas dołączyć. To co? Zacznijmy ode mnie. Mam na imię Wiola i jestem mamą, mam dwoje wspaniałych dzieci, córkę Kamilkę i syna Radka i męża Mariusza. Pracuję na etacie. Dodatkowo właśnie działam tutaj od niecałych dwóch lat. A online'owo zaczęłam już jakiś, jakiś czas temu. Chcę Ci opowiedzieć, co takiego robimy, jak to wszystko się zaczęło, ale zacznijmy od tego, że pokażę Ci, jak wygląda nasz zespół. Możesz sobie wejść na, na fanpage'a lub na stronę na Facebooku i tam na stronę SpringNet, dlatego że tam zobaczysz naszą społeczność i nie tylko mnie, ja jestem tutaj, ale ludzi właśnie, z którymi tworzymy cały zespół. Jak widzisz na zdjęciu są przeważnie kobiety, ale pracują z nami również panowie. I co takiego robimy? Kto nam w ogóle wypłaca pieniądze? Naszym partnerem biznesowym jest firma, którą na pewno znasz. Jest to firma Oriflame. Większość osób kojarzy tą firmę z kosmetykami i konsultantami, że można zbierać zamówienia, natomiast SpringNet wyspecjalizował się również w promowaniu opcji biznesowej firmy Oriflame. Więc spokojnie, nie szukamy tutaj konsultantów, którzy będą sprzedawać produkty, ale również osoby, które będą podążać ścieżką rozwoju firmy Oriflame. Co to za ścieżka? Zaczynasz z nami działać jako starter. Zobacz, bo będziesz się tutaj wszystkiego uczyć, tak? Tu, o, tak, po to, żeby za chwilę zostać menadżerem, o, i ten poziom jest już dla Ciebie osiągalny w ciągu dziewięciu tygodni, a może nawet i szybciej. W ciągu roku zostaniesz dyrektorem i będziesz podążać tą ścieżką dalszą. Ja jestem na poziomie menadżera, ale mamy w zespole wielu dyrektorów, ale również dyrektorów kolorowych, którzy pokazują nam, uczą nas, jak dojść tam, gdzie oni już są. Ja będę Ci pomagać i Twój sponsor, czyli osoba, która Cię zaprosiła do projektu. Bo właśnie na tym polega praca w zespole, czyli opcja biznesowa. A opcja biznesowa jest związana z tym, że tworzysz swój własny zespół. I tu mam takie przykładowe zdjęcie, tak? Tu jesteś Ty.
I Twoim celem jest znalezienie trzech, czterech osób, które dołączą do naszego projektu biznesowego. Tych osób może być więcej, niekoniecznie mniej. Pokazuję Ci taki przykład, jak to wszystko się zaczyna rozkręcać. Znajdziesz sobie takie trzy, cztery osoby i co takiego Wy robicie? Przede wszystkim zamieniacie swoją klasyczną drogerię, czyli tam, gdzie do tej pory kupowaliście dla siebie produkty, na produkty Oriflame. Każdy z Was, z nas używa pasty do zębów, szamponów, żele, balsamy, perfumy i tutaj dostajecie dwadzieścia procent zniżkę do sklepu internetowego i cokolwiek w tym katalogu jest nawet w promocji, Wy na dzień dobry macie to z dwadzieścia procent taniej. No dobra, no to kupujecie produkty dla siebie i co jeszcze? I Twoją rolą jest poznać system pracy SpringNet i uczyć tego systemu swoje osoby. Czyli Tobie ktoś przekazuje wiedzę, jest to osoba, która pokazuje Ci to nagranie, a Twoją rolą jest yy, potem nauczyć tego samego Twoje osoby, czyli podajecie tak zwaną pałeczkę dalej i powstaje zespół. I zespół generuje obrót, który bierze się z tych własnych zakupów i także z tego, że te osoby też zapraszają kolejne osoby do współpracy, tak? I co takiego się dzieje? Dzieją się awanse. Jak to wygląda? Zobaczcie na slajdzie, który zapoczątkowuje Twoje wypłaty. Zobacz, ile możesz zarobić na starcie. W ciągu pół roku, bo to właściwie ta informacja jest, że ta Twoja droga, którą będziesz teraz kroczyć przez najbliższe pół roku. A poziom dyrektora robi się średnio rok, dwa lata, niektórzy robią to szybciej. I zobacz, na początku nie są to duże pieniądze, bo to są takie drobne, czterdzieści osiem, osiemdziesiąt złotych, tak? Potem sto trzydzieści, trzysta złotych. Natomiast menadżer zarabia już od trzystu złotych, czterystu, yy, po to, yy, żeby będąc menadżerem dwadzieścia procent zarabiać już średnio trzy tysiące, yy, żeby później stał się właśnie już dyrektorem. I teraz zapewne zadajesz sobie pytanie, no dobra, ale czy ja się do tego nadaję? Po pierwsze, nie wiem, czy ja, yy, nie wiem, czy ja znajdę te osoby, w jaki sposób w ogóle mam ją zachęcić, tak? Co mam zrobić, żeby one właśnie zamiast pójść do Rossmanna, chciały kupować sobie właśnie produkty yy, z Oriflame. Przecież ja ich, ja o nic, no nie znam ich, yy, nic nie wiem o tych produktach, tak? Czy one są dobre, czy nie są dobre. Jak ja mam te osoby w ogóle szkolić, przekazywać im tą wiedzę systemową, Jak sama nic nie wiem, tak? Ale tutaj muszę Cię uspokoić, dlatego że wszystkiego nauczysz się na naszych bezpłatnych szkoleniach. Szkolenia są prowadzone online i stacjonarnie, więc bez względu na to, czy wychowujesz dziecko, czy dopiero urodziłaś dziecko, czy jesteś studentem, emerytem, czy osobą pracującą na etacie, możesz sobie właśnie szkolić się w chwilach, kiedy Tobie to pasuje. Dlatego, że to Ty dopasowujesz swój grafik do swojego codziennego życia. I pewnie myślisz sobie, jakie cechy tutaj są pożądane. Czy trzeba mieć takie gadane? Otóż nie. Nie ma dla nas znaczenia, czy jesteś osobą, która ma przysłowiowe gadanie, gadane, czy jesteś osobą, która woli słuchać, nieśmiałą. Nie ma to kompletnie znaczenia. Nie ma również znaczenia dla nas Twój wiek, dlatego że współpracujemy z licealistkami, z osobami, które są na emeryturze. Nie ma dla nas również znaczenia, czy jesteś osobą, która jest przebojową, przedsiębiorczą, czy kompletnie nie posiadasz tych cech. Natomiast ma dla nas znaczenie jedna ważna rzecz. Czy chcesz zmienić swoje życie? Czy masz taki mocny powód, żeby, który pozwala Ci właśnie działać? Czyli na przykład jest to wyjście z długów, jest to spłata kredytu mieszkaniowego, zarobienie na potrzeby Twoje, dziecka, rodziny, albo po prostu chęć zakupu sobie nowych ciuchów, nie wiem, butów, może jakieś wczasy, czegoś, na co Ci nie było do tej pory stać. A może jesteś zmęczona swoją pracą w korporacji. Wiele kobiet yy, czy mężczyzn do nas przychodzi, bo chce to właśnie zmienić. Jeżeli chciałabyś, chciałbyś to zmienić, być wolnym człowiekiem, który sam decyduje o tym, o której wstaje, kim się otacza, jak wygląda jego rozkład dnia i kiedy jedzie na wakacje, tak jak widzisz, jest dla nas ważne, żebyś była osobą, która chce po prostu zmiany i przede wszystkim musisz myśleć pozytywnie. Nawet jeżeli z tym pozytyw- pozytywnym myśleniem jest różnie, to musisz być otwarty, żeby nauczyć się tego pozytywizmu. Dlatego, że jest to praca z ludźmi. A sam, sama doskonale wiesz, że kiedy pracujesz z ludźmi, rozmawiasz z ludźmi. Kiedy będziesz tworzyć swój zespół, pozyskiwać te osoby do współpracy, to one wiadomo, że będą chciały z tobą współpracować i działać tylko wtedy, kiedy będą widzieć, że dołączają do pozytywnych osób. Natomiast wszystkiego się można nauczyć i my Tobie w tym pomożemy. Ale musisz bardzo tego chcieć, chcieć coś zrobić dla siebie w swoim życiu. Więc jeśli spełniasz ten wymóg, czyli jesteś otwarty na zmianę, to jak najbardziej Ciebie szukamy do naszego zespołu.
Zaczniesz z nami pracę jako starter, czyli osoba, y, która będzie wdrażać się w system. Ja takiego startera porównuję do stażysty w firmie, czyli stażysty, który na początek przychodzi i chce nauczyć się, jak wygląda tutaj praca. Dostajesz od nas na dzień dobry sprawdzony system pracy. Otrzymujesz dwudziestoprocentową zniżkę do Oriflame, czyli kupujesz produkty, czyli już będziesz mogła, mógł, mogła sobie testować te produkty. Ja mam praktycznie wszystko, nawet biżuterię. Mam z Oriflame i tylko tych produktów używam, bo są bardzo dobrej jakości i jestem z nich mega zachwycona, nimi mega zachwycona i zadowolona. Jeśli nie stać się na te produkty, kosmetyki, a mamy również produkty wellness, to pokażemy Ci, co zrobić, żeby mieć je praktycznie za darmo. Otrzymuj, otrzymasz programy motywacyjne. Są to od kosmetyków poprzez produkty wellness do akcesorii gospodarstwa domowego. Są to blendery, miksery, kamery sportowe, jakieś walizki, talerze. Po prostu jest tego mnóstwo i to mają już osoby u nas, yy, starterzy, tak? Otrzymasz szkolenia produktowe i biznesowe. To masz na, na etapie startera. Teraz przejdziemy do kolejnego etapu, etapu menadżera. Menadżer zarabia od trzystu do trzech tysięcy złotych co trzy tygodnie. Zobacz, jaka tu jest roz-, ta, duża rozpiętość, tak? Jest to związane z tym, na jakim stopniu menadżerskim się znajdujesz. Jako menadżer otrzymujesz sprawdzony system, jak w dziewięć katalogów rozpocząć kwalifikację na dyrektora. Menadżer dwadzieścia cztery procent właśnie, yy, tak, rozpoczyna yy, kwalifikację na dyrektora. Otrzymasz wtedy wyróżnienia na gali biznesu, na konferencji regionalnej, różne programy motywacyjne z nagrodami, szkolenia online'owe, offline'owe. I celem naszej współpracy jest to, żebyś w rok została, został dyrektorem i zarabiał około od trzech tysięcy do pięciu tysięcy złotych co trzy tygodnie. Wtedy nie dość, że dostaniesz dodatkową premię w dolarach, jest to tysiąc dolarów, otrzymujesz również dwuosobowe zaproszenie na bal dyrektora. Otrzymujesz już wszelakie gratyfikacje, świętowanie, zarówno w Oriflame, jak i w Springnecie. Dodatkowe programy, jest też program samochodowy, elitarne szkolenia, mnóstwo wyjazdów, podróży, to wszystko już sponsoruje też Oriflame. Niektórzy jeżdżą nawet i cztery pięć razy w roku na takie wyjazdy zagraniczne i to są wspaniałe podróże. I to masz na poziomie dyrektora. To nie jest tak, że robi to też jedna osoba, tylko każda osoba, która się zdecyduje na współpracę z nami. Są tutaj nie tylko młodzi ludzie, ale również osoby w różnym wieku. Teraz chcę Ci opowiedzieć, jakie korzyści oprócz finansowych czekają na Ciebie w projekcie. Zobacz.
Mamy tutaj elastyczny czas pracy. Tak? I to Ty decydujesz, kiedy chcesz wyjechać na przykład na wakacje, a nie kiedy szef chce. Jest tutaj brak szklanego sufitu. To nie jest tak, że dostajesz stanowisko i koniec. Tutaj możesz prześcignąć mnie i osoby, które są już dyrektorami. Tutaj nikt nie pracuje na nikogo. Nie jest tak, że ci na dole pracują na tych, którzy są na górze. Możesz zarabiać dużo, dużo więcej niż ja nawet. I to jest bardzo sprawiedliwy system wynagradzania. Dlatego tak wiele osób się tutaj rozwija. Co jest dla mnie też bardzo ważne, że jest to biznes dziedziczny. To znaczy, że jeżeli tobie by się coś stało, to twój numer przechodzi na członka twojej rodziny i dalej pieniążki wpływają na konto co trzy tygodnie. Mamy pracę w zespole, stale rosnące zarobki, docenianie twojej pracy, czyli to, te, te, to wynagradzanie, tak? Ciągły rozwój, podróże, chyba wspominałam już, i bardzo ważne, siedemnaście wypłat w roku. No chyba nie spotkaliście się z tym, żeby gdzieś, żeby ktoś miał siedemnaście wypłat w roku. Więc jak widzisz, możliwości jest bardzo dużo i nie pokazuję Ci tego, żeby się chwalić. Pokazuję Ci to po to, bo ja jestem taką osobą, taką samą osobą jak Ty i ja w życiu bym się nie spodziewała, że Oriflame daje takie możliwości. Nie znałam opcji biznesowej, ale cieszę się, że już ją poznałam, tak? Wszystko jest możliwe. Jedyne, co potrzebujesz, to po prostu zacząć działać. Koniecznie dołącz do osoby, która wysłała Ci ten filmik, dołącz do niej i upewnij się, że jest to osoba z projektu SpringNet, bo jest to bardzo ważne. Możesz również dołączyć do Oriflame i zapisać się przez stronę internetową, ale wtedy wpadasz do przypadkowej osoby wylosowanej systemowo. Bądź możesz dołączyć do nas, do naszego zespołu, do osoby, która Cię tutaj zaprosiła i wysłała Ci ten film. I korzystać z naszego systemu, który pozwoli osiągnąć Ci niesamowite rzeczy, takie jak na przykład zakup nowego laptopa, super najnowszego telefonu, czy kupno domu. To jest tak niesamowite, ale oprócz moich marzeń realizują się również marzenia ludzi, z którymi współpracuję. Podobało Ci się? Dołącz do nas, zacznij od szkolenia jak zacząć, wypełnij kartę informacyjną, ale o tym już powie Ci osoba, która Cię tutaj zaprosiła. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce. Pa!